W małej hali katowickiego Spodka rozegrano otwarty Puchar Polski Low Kick seniorów i seniorek. Organizatorem turnieju było Stowarzyszenie paco-team Katowice. Najlepszą zawodniczką została reprezentantka gospodarzy Katarzyna Jaworska. Zawodnikiem Łukasz Kaczmarczyk z Gym Fight Wrocław. Na miano najlepszego klubu zasłużył Gym Fight Wrocław, który zdobył trzy złote medale. Low kick staje się dyscypliną coraz popularniejszą.
Teraz jest dużo lepiej, poziom się bardzo y, pod, podniósł. Osiem lat temu, jak jeździłam na zawody, nie było żadnych dziewczyn. Teraz jest multum. Tutaj może na tych zawodach nie, ale ogólnie na jakichś mistrzostwach Polski to jest dużo dziewczyn. Poziom jest wysoki, nadają się tak jak chłopcy, mężczyźni.
Idziemy coraz, coraz bardziej do przodu, coraz lepsze walki, walki, coraz lepsza technika, już naprawdę super to wygląda. I do przodu idziemy. Oby tak dalej, oby lepiej.
Także wyniki kadry napawają optymizmem.
Mój pierwszy wyjazd do Szeged w, w maju na Puchar Świata. Zajęliśmy pięć medali złotych, cztery brązowe, trzy srebrne. Natomiast y, następny wrzesień, Mistrzostwa Świata Brazylia na czterdzieści osiem państw, trzecie miejsce drużynowo, dziewięć, dziewięć medali.
W zawodach wzięło udział ponad sześćdziesięcioro zawodniczek i zawodników z dwudziestu dwóch klubów z całej Polski. Pełną klasyfikację medalową oraz wszystkie wyniki można znaleźć na stronie kibo kropka p l.